Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj naprawdę szybki news, krótki, bo nie mam też zbytnio czasu, żeby nagrywać, aczkolwiek jest to stronka, na której temat warto się wypowiedzieć i warto, żebyście wiedzieli, a mianowicie, jak zapewne wiecie, zaczął się nowy rok chiński, jakiś tam rok szczura, no coś w tym stylu, jak nie śledzę, nie obchodzę, więc zbytnio nic nie wiem na ten temat, aczkolwiek powstała tak jakby druga strona WOTA z po prostu nagrodami dotyczących tego eventu. Tak samo jak jest Tank Rewards, tak samo jest tutaj Luminar World of Tanks, jest to oficjalna strona WOTA, więc bez problemu nie musicie się martwić, że ktoś wam konto ukradnie, logujecie się na swoje normalne konto. I teraz w grze mamy dwie misje. Pierwsza to jest zdobyć 8000 XP tego doświadczenia po polsku. I dostajemy za to 150 tokenów, jakiś tam malunek, jakiś taki lew. I będzie jeszcze dostępna taka misja uszkodzić 3 pojazdy przeciwnika. To jest kolejne 150 i ona będzie za 13 godzin około. I na pewno ta misja druga się odświeża, bo ją już któryś raz robię. Nie wiem co ile, aczkolwiek mam nadzieję, że ta też będzie się odświeżała. A nie, ta jest tylko raz. No nie wiem do końca, jak te misje działają, aczkolwiek po prostu sobie wchodzicie w garażu w zakładkę misje osobiste, nie misje osobiste, tylko po prostu misje i tam macie wszystkie aktualne i najlepiej sami patrzcie codziennie, jak się logujecie do WOTA, będzie najlepiej. No i co na tej stronce? No oczywiście mamy pokazane, ile tych jakby tokenów mamy. Tu są jakieś elementy, nie wiem, co się dostaje za to, wybaczcie mi, aczkolwiek no tak jak mówię, nie wgłębiałem się w to zbytnio. Ale to jest jakiś metalowy element. Zdobądź wszystkie inne elementy, żeby odblokować jakiś metalowy element. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jeśli wiecie, dajcie znać w komentarzach. Aczkolwiek to, co jest najistotniejsze dla wszystkich, czyli nagrody. Tutaj sobie jeżdżąc mamy do wyboru jakieś dni premium, rezerwy. Aczkolwiek ja wolę dużo bardziej przejrzystą formę. Klikamy sobie tutaj rewards. No i mamy wszystkie do wyboru. Mamy jakieś tam różne pakiety. Woda, drewno, ogień, ziemia. No i tutaj są jakieś różne kamuflaże, misje razy 5 i pojedynczy załoganci. I one kosztują 300 tokenów, czyli tak jak widzicie, mnie już stać na taki jakiś zestawik śmieszny. Niżej mamy jeszcze czołgi premium, WZ chińską, TDK, to jest ciekawa propozycja. Chińskiego Bulldoga, no powiem szczerze, że mocno średni, nie, raczej nie polecam. Z tego, co gdzieś tam oglądałem jakieś filmiki. Mamy również konto premium i tutaj dostaniemy jedno z losowych, czyli do wyboru 7, 14, 21, 30, to kosztuje 900, czyli całkiem sporo. Trzeba sobie przekalkulować, czy się opłaca, czy nie. Jeden z kamuflaży tutaj dostępnych, też losowo, jakiś tam księżycowy i tego typu rzeczy, których nie ma na co dzień w wocie, przynajmniej tego księżycowego na bank nie ma i tego drugiego.
Reszty nie wiem. Oczywiście dodatkowe te personalne rezerwy, no jeden dzień konta premium za 150 kredytów, tych punktów, nie kredytów, więc tak jak widzicie, trochę tych nagród jest. Jednym może się przydać, innym nie, aczkolwiek myślę, że całkiem ciekawa sprawa, że tak naprawdę zbijając sobie gwiazdki codziennie dostajemy jakieś tam punkty, no i po prostu te punkty możemy sobie wymienić później na nagrody. Tak samo jak to działa w przypadku Tank Rewards, więc naprawdę bardzo fajna opcja. Ja na pewno z niej skorzystam. Tak jak widzicie, no już mam trochę tych punktów, mam nadzieję, że uda mi się troszkę jeszcze dozbierać i sobie kupię coś fajnego. I to tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda. Na, na.